Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim, Liska z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Rimworlda. W ogóle słuchajcie, e, jeśli będzie coś źle, nie tak, nie fajnie z audio, to dlatego, że testuję właśnie e, powiedzmy ustawienie na statywie mikrofonu i w ogóle e, tak. E, właśnie, w ogóle ktoś mi napisał coś o Ren, dlaczego ona się ciągle załamuje, ale dlaczego on się załamuje, tak, to jest on, wiem, e, ale no. Ale ciii. A, bo ty ogólnie krwawisz, czy tak naprawdę jesteś na e, wymarciu? Co, co się działo tu pod, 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 pod... Co? Halo, co się działo pod moją nieobecnością? Czy ktoś mi jest w stanie powiedzieć? A, czyli ty zajmij się leczeniem jego może, co? Tak łaskawie, nie rozumiem dlaczego... A, no tak, bo ty, ty nie masz priory-, priorytetu na to, dobra. Andrzej już może chodzić. To dobrze, że Andrzej może już chodzić. Bardziej mnie martwi Ren, że Ren cały czas chodzi. Eee... Wy już nosicie? Wy się już nauczy... Ale fajnie. Ale fajnie, pieski się już nauczyły chodzić, nie? E, znaczy chodzić, no, wie, wiecie o co mi chodzi. Mm. Czy ty... E, a właśnie, czemu nie na razy ten, właśnie. Ty. Ty to w ogóle... Wypadł tutaj. I to, i to na jednej nodze, nie? Nie to, że krwawi, mocno krwawi, w chuj mocno krwawi, to... Eee. No dawaj, ule, ulecz tego Andrzeja, no. Ile a ten Andrzej ma? A, pamiętam już. Ktoś, ktoś, coś, dziękuję. Eee, zajmij się leczeniem w takim razie. Eee, dobra, wie, wiecie co? Rezygnujemy z tych baterii. Te baterie kompletnie nie mają sensu. Dobra, i połączymy to tak kablami. Te, te baterie nie mają kompletnie sensu, bo przez nie tylko e, jest, jest bzz, bzz, boom e, cały, cały czas. To, to, to w ogóle kompletnie nie ma sensu się w to bawić takim... Czemu to jest ciepło? A, jej, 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 halo, halo.
Rozumiem, dobra. Nap- naprawiamy ten błąd, bo mi jedzenie się zepsuje, halo. Andrzej, ty, ty. Nie? Czy chwila, kto jest budowniczym? E, ty jesteś budowniczym, dobrze pamiętam. Okej, no te, te, teraz to, to nikt niczym się nie zajmie, nie? Widzę, że mistrz, mistrz zbrodni yy, i planowania. Gdzie ty jesteś? Ziomuś! Zajmij się, na, się pracą nad tym. O. A mógłbyś się zająć tymi bardzo ważnymi rzeczami, które... Dziękuję, które są najważniejsze w chwili obecnej. Wiem, że te kable w ogóle są tak po chuju poprowadzone, no ale co, co, co ja mogę zrobić? Eee, co ja mogę zrobić? Później nad tym się będziemy martwili. Niech tylko mi tu temperatura spadnie już, no. Tutaj większy minus, tutaj też, dobra. Eee, jest okej, dobra, tu jest w miarę okej, więc jest fajnie, ty, ty się zżygałeś, brawo, nie? Nie wiem, nie, nie, nie wiem co mam powiedzieć, to ty jak zawsze tylko będziesz badał teraz rzeczy, nie? E, odzyskiwanie z metalu, dobra, badaj coś sobie po prostu. E, po prostu żyj sobie tam w tej niewiedzy czy coś, Ren. Okej. Okej, tutaj ty, Dag, sobie kopiesz, okej. Okay. Tu jest jeszcze żelazo. Tu jest jeszcze żelazo i to byłoby fajnie wykopać. O, i tu jest mnóstwo też jego, nie? Ta, to, to wszystko trzeba wykopać najlepiej. E, teraz tak. Mm. Teraz tak, bo skoro już tutaj... E, to nie starcza? Hm. Byłem przekonany, że jeden taki będzie starczał, a tu nie, jaki generator, halo. Ten, o, to, to tak, to, to rozumiem, nie? Struktury, chyba z tych mamy najwięcej, co tak, skała łup, łupkowa, okej. E, ogólnie słuchajcie, pewnie teraz będę nagrywał troszeczkę większy zapas tego Rimworlda. E, znaczy, no wiecie, nie, nie jestem pewien, czy na pewno, ale tak obstawiam po prostu. Tak, tak po prostu uprzedzam w razie czego, nie? E, wyłącz to ktoś to i to, Andrzej. Po prostu to wyłącz, wy, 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 wyłączcie to i będzie w miarę spoko. Mm, teraz tak, Andrzej, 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 słuchaj. Andrzej, Andrzej, od dziś pisz tutaj, okej.
E, a właśnie, w ogóle może włączmy to. E, kiepski, przestronny, okej, ważne, że jest przestronno, dość przestronnie, mhm, nieco bogaty, okej, dobra, to, to, o to, o to nam chodzi tylko. Żeby oni już powoli, no bo no, ściśnięcie, tak, no to to daje osiem tego, no to jest bieda kompletna. Mhm. Okej, ty tutaj sobie kucharzysz. Mamy naprawdę spory zapas jedzenia. Mamy spory zapas jedzenia, no najgorsze będzie to, jeśli nam klimatyzacja pójdzie, ale tym jedzeniem możemy handlować też w miarę. Więc to też nie jest jakimś problemem. Ty jesteś zwierzęciem, które jest pewnie nie... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Chyba że... Nie, no to okej. To nawet by powinniście mu... O, właśnie, nosić te rzeczy. Dokładnie tak, o to mi chodzi. A, te zwierzaki, nie? Mm. Dobra, osiem tu, czyli dziewięć tak i w ten oto sposób, okej. No właśnie, rozbłysk słoneczny, właśnie o tym mówiłem, nie? Eee, okej, na razie jest zimno. Aha, okej, proste dania to się psują strasznie powoli. E, a, bo tu jest jeszcze niska temperatura, dobra. <laughs> Dobra, to już wszystko wiem, bo tu jest niska temperatura i tylko dlatego w sumie. No, ale to tam wiecie, bezproblemowo. Hmm. Teraz tak. Zastanawiam się, jakby to... Jakby to rozegrać tak dobrze. Um... Okej, no bo tu, tu mamy ten, tu mamy pokój z, że się bawimy i tak dalej. Okej. Okay. Mhm. Znaczy, że się bawimy. E, może inaczej, źle to interpre- źle to mówię. Po prostu, e, no ten zabawowy pokój, no to w sumie faktycznie może być. E, tutaj jest, to, to okej w miarę. E, tu już za, zaraz wróci do normy. Mhm, ty grasz w szachy sam z sobą, to, to też spoko. Nikt, nikt nie będzie mówił, że jesteś dziwny czy coś, na pewno nie. Wierzę w to, że, że nie, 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 to, to jest zwykłe. Ej, zbudowali to. Wow. Nie sądziłem, że tak szybko pójdzie. Dobra, tutaj oczywiście musimy e, no, poprowadzić jak troszeczkę taktyczniej.
E, troszeczkę właśnie... Dobra, atak, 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 atak. E, atak, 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 atak stąd. Granaty... Dobra, głównie się granatów mogę obawiać. Mhm. Dobra, i czy wy jeszcze czekacie, czy wy nie będziecie czekali? E, nie, wy, wy nie czekacie. Andrzej. Andrzej, gdzie ty masz broń? Andrzej, no nie gadaj, że ty masz tu broń. Andrzej, lecisz tam. Mhm. E, ty lecisz tutaj. Ren, z kolei. E, staniesz tu po drugiej stronie. Dach z granatami tutaj. Kolejny pistolet z tyłu. Kolejny też z tyłu. E, I ty tak samo. E, czyje są te wszystkie zwierzaki? Może Jason, wiesz co, to, to idź stąd. Dobra. Dobra, tam, tam granatami porzucamy. Ogólnie powiem wam, że ja nigdy się nie bawiłem jakoś granatami. E, to weź cofnij się. Andrzej, pewnie już masz broń. Nie, gdzie ty jesteś, Andrzej? Okej, Andrzej już jest blisko. Um... Dobra, tu, tu, tutaj to... Tak, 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 tak. Cofnij. Andrzej, Andrzej, nie, jeszcze nie masz tej broni, Andrzej, no. Ah. Dobra, ty wycofacie, chociaż nie. Ja bym wolał, żebyście troszeczkę pogonili ich. Andrzej. Andrzej jeszcze tu jest, no tak. Dobra, tak, tak. No i elegancko, no moi drodzy, no. Wszyscy zginęli. Trudno się mówi, że wszyscy zginęli. Wszyscy zginęli, wszystkich zabiliśmy. Jest elegancko, no tutaj będzie sprawa. Muszę pamiętać, że Jason ma wszystkie zwierzaki pod sobą, nie? No, muszę pamiętać, że Jason ma wszystkie zwierzaki i go mam nie brać za bardzo. E, Okej. A właśnie, za, zaraz tutaj, e, zaraz tu podej, zostanie, no, blablabla, zostaną podpięte te potrzebne rzeczy. Wy jesteście unrestrict, dobra, to bezproblemowo. Nosiciele sobie działają. Ciąża, okej, Labrador jest w ciąży, fajnie.
Rozbłysk słoneczny, ale to był jakiś stary, prawda? Tak, to był jakiś stary. E, Okej, Duck sobie tutaj kopię. Spoko. E, teraz tak, struktury to możemy zamknąć. E, to możemy zamknąć i teraz będę musiał myśleć nad tymi killzone'ami, nie? Bo to najchętniej to ja bym sobie po prostu zamurował, nie? To przejście, licząc na to, że oni tędy nie będą chodzili. E, nadzieja matką głupich, jak to powiadają, no to powiedzmy, że ja będę tym głupim. E, dobra, ej, no nie no, powiem wam, że powoli nam idzie nieźle. Że już zaczyna nam jakoś tam iść w miarę. Um, coś takiego. Może tu zrobimy pokój z łączności. Albo nie. Dobra, olać to na razie. Znaczy, hmm. Znaczy konsoli łączności wolałbym nie olewać, tak szczerze mówiąc. E, dlatego wiem, co zrobimy. E, um. <coughs> Ja, jakoś tak. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Mhm, to wtedy by tu to powstanie, to będzie za małe. Chyba że coś takiego, to, to jeszcze okej. To, to, to jeszcze okej, to będzie zrozumiałe dosyć. E, rozbierz, dobra. E, więc zaraz to zaczniemy sobie kopać. E, widzę, że tak, ziemniaki są zebrane, w ogóle me, dużo pierdół tu mamy, nie? Mm. Produkcja tych medykamentów, to się przyda. Tak, to się, to się na pewno nam przyda. Wybuchowy szczur, samooswojenie, no okej. Mm. Nie wiem, idź do Animalaria jeden, posłuszeństwo niech ci da ktoś. E, w sumie czemu nie? Pff. Chociaż to, to jakoś nie jest jakiś mega, e, mega dla mnie pozytywna osoba w tym momencie. Dobra, rozbierz, rozbierz, rozbierz. Rozbieramy te generatory, bo one nam nie są już potrzebne. A metal z nich z chęcią weźmiemy sobie. Metal, metal jak najbardziej się nam przyda. E, jakkolwiek widzę, że ty tutaj już e, wracasz do robienia rzeźb, więc bardzo mnie to cieszy. E, czemu ty nie masz jakiegoś pistoletu? Bo tobie nie dałem, prawda? Tak, bo tobie nie dałem żadnej broni. Um, Okej, no ekwipuj słaby, bo słaby, ale pistolet zawsze. Więc to wyekwipuj sobie. E, te psy w ogóle jakby nie, nie, nie działały aż tak bardzo, jakbym chciał. Okej, jest ziemniaki i coś więcej, nie wiem. Coś ponosisz? No bo widzę, że no coś tam sporadycznie nosicie, nie? Okej, no jakieś drewno przyniosłeś teraz, no, no dobra, no. Może faktycznie jakbym miał więcej tych zwierząt, to wtedy bym e, jakoś... Ziomek, czemu ty kopiesz w ogóle? Górnictwo, aha, bo ty... A to ta, w takim razie ty nie miałeś co robić. E, od czego ty jesteś? Aha, bo jesteś rolnikiem, kucharzem, myśliwym, jeśli ci na to pozwolę. Eee, no tak. No tak, no dobra. To, to, to w takim razie, no to ży, żyj sobie, jak tutaj <laughs> sobie żyjesz. Dobra, ej, nie, powiem wam, że całkiem nieźle nam idzie. No, cał, całkiem dobrze nam idzie. Jestem z tego zadowolony dosyć. Eee, tobie jest pewnie zimno przez sen, w ogóle to i to można ten. Ach. Toksyczna chmura. Serio. Serio toksyczna chmura. Eee, Okej. Je- Ogólnie toksyczna chmura działa tak, że e, jeśli nie wiecie, e, działa tak, że, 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 że e, nabija nam się promieniowanie jakby, nie? W sensie toksyczność, e, która tam później wiąże sobie e, sobie tam jakieś tam z, prze, prze, tam min, min, minusowe, tam wiecie, no choroby i tak dalej po prostu, o. E, no i to mnie jakoś nie, no nie rajcuje, ponieważ zwierzęta teraz głównie muszą być wszyscy, o może tak powiem, wszyscy głównie muszą, mogą być, muszą być raczej pod dachami. E, to jest taki priorytet, jakkolwiek bym to nazwał, to właśnie jest taki. E, Okej, wam tutaj dam jeszcze, mam nadzieję, że wy się nie pozarażacie jak downy. Um, Toxic ludzie. Toxic ludzie z kolei macie tutaj całą strefę. Net bawna, ja wam dam dużo więcej tego miejsca. E, więcej niż wy potrzebujecie na dobrą sprawę. Oczywiście tak.
Oczywiście musicie tu do swoich domków trafiać, no to to jest oczywiście wiadomem. Okej, tak zaznaczmy. No dobrze byłoby, gdyby oni się nie pamiętali be- bezsensownie. Eee... Kurde, no... Potrzebuję jednak tych plonów, nie? Jakkolwiek, tego żarcia. Ech. Dobra. Coś na tej zasadzie, powiedzmy, no powiedzmy, no, no, no niech będzie. I teraz tak, zwierzęta. Toxic. No okej, okay, ty jesteś w ciąży, to na toxic lecisz. Um... A wy wszyscy również na toxic, okej, więc tutaj tak sobie e, będziecie działali. No, czyli ogólnie będziemy działali na, na zasadzie domu. Mm. Jak widzicie, zatrucie toksynami, nie? Jakieś tam jest. Ej, to dosyć, ono szybko się nawet nabija. Okej, no to tak, inaczej zrezygnujemy z tego, tylko pytanie. Aha, co, zwierzęta się nie zarażają? Zarażają się też, dobra. No to ej, miśki, ja wiem. Ja, ja wiem, ale... Nie możecie. Tak naprawdę ty, tym zwierzętom dużo ja tu nie zostawiam, nie? W sumie bardzo mało im, im tu zostawiam. Um, szczerze, bo, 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 bo one mogą mi umrzeć z głodu w sumie. Hmm. Nie jestem, nie jestem jakoś przekonany co do tego rozwiązania, ale na chwilę obecną to, to muszę i tak zrobić, nie? Muszę im da dać dostęp do... jak to się nazywa? Do naszej, naszej bazy, żeby one mogły sobie chociaż jeść to mięso czy cokolwiek, nie? No okej, no tak, tak sobie możecie biegać po prostu, nie? Po z góry wyznaczonym terenie. Um, struktury. Dobra, od razu tutaj tak wywalamy strukturki. Spora, spora ściana tego się zrobiła, nie? E, a to, to, nie jest, to, to nie jest obszar pod dachem, halo. Jeśli już chcecie, Jeśli już naprawdę potrzebujecie, to musicie mieć tu obszar pod dachem, nie? Inaczej nie ma bata, tylko tak, czy ty da, dał, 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 da, dag, dag, e, czy ty, ty zrobisz to, o co bym cię poprosił, czy nie? Ehm, dobra, weź moździerze, wybadaj, no cokolwiek tak naprawdę. Dobra, ja mam nadzieję, że ty ogarniesz to, jeśli ciebie tak dam, bo no, oni się tak pozarażają. Kurde, bo ja bym chciał, żeby oni to tworzyli, nie? Żeby oni pracowali nad tym. No, to byłoby fajne, gdyby właśnie oni mogli pracować nad tym. Nad tym wszystkim, nad czym pracują obecnie. Hmm. No i teraz taki mały dylemat to jest, nie? No mały jest, no co, co, co więcej powiedzieć, no. Czy ja nie miałem tu jeszcze tak... Hmm, nie wiem. Szczerze mówiąc, to nie, nie mam pojęcia. Eee, skazy tej, łupkowa, temperaturki. Temperatura dajcie. Oblężenie. Dobra, słuchajcie, oblężeniem zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się do kolejnego, no i cześć.